Witam serdecznie wszystkie strzelce, strzelce słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej dla Waszego znaku na sierpień 2023 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie strzelce? Przez cały miesiąc Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w retrogradacji, będzie w trygonie do Waszego znaku, w cudownym aspekcie. Do 22 również Słońce będzie w Lwie, czyli obie planety w trygonie do Waszego znaku, dając Wam szansę na rozwój, naukę, podróże, podróże zagraniczne, współpracę zagraniczną, spełnienie się, poczucie się atrakcyjnym, mądrym, docenionym. Więc tutaj dużo siły, świetny czas na zabawę również, na radość życia. Lew, Słońce, gdy jest w Lwie, to jest najlepsza pozycja Słońca i jeszcze jest w pozytywnym aspekcie do Waszego znaku. Pamiętajcie, że również węzeł karmiczny przeszedł do Barana i jest w trygonie do Waszego znaku, ułatwiając Wam zmiany, tak? Wykorzystanie swojego potencjału, swoich talentów, kreowanie nowej rzeczywistości, stawianie na siebie. 27 Mars, planeta energii działania, przejdzie do Wagi i ustawi się w korzystnym aspekcie do Waszego znaku, czyli dobry czas na spotkania z przyjaciółmi, protekcję ze strony innych ludzi. Zacznijmy od początku, drogie strzelce. Miesiąc zaczynamy 1 sierpnia pełnią Księżyca w znaku Wodnika. Pełnia jest w korzystnych aspektach do Waszego znaku, ponieważ Księżyc w Wodniku będzie w sekstylu, dając nowe szanse, nowe możliwości, Słońce w trygonie, czyli pozytywny aspekt, wszystko się udaje, wszystko mi idzie, wszystko mi sprzyja. Podczas pełni Mars, planeta energii, działania, siły życiowej, ustawia się w pozytywnym aspekcie do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju. U Was widzę, że mocno Mars jest w trudnym aspekcie, czyli tutaj planujecie coś. Myślę, że tutaj planujecie jakąś zmianę. Tu chodzi o zmianę pracy. Być może ta pełnia jest zakończeniem, ale w łatwy sposób. Zakończacie coś, bo otwieracie się na coś nowego, tak? Tutaj trzeba będzie uczyć się czegoś, tutaj systematycznie do czegoś dochodzicie, ale poprawa sytuacji w pracy, sytuacji w codziennym życiu, więc ta pełnia Wam to daje, tak? Coś zakończacie i otwieracie się na coś nowego. Trzeba będzie systematycznie podejść do tematu, spokojnie, drobiazgowo, być może poznać nowe miejsce, poznać nową strukturę i tak dalej. Uwaga, 2 sierpnia Merkury, planeta komunikacji, współpracy biznesu, ustawi się naprzeciw Saturna.
Planety ograniczeń w tym przypadku, tak? Czyli tutaj możecie troszeczkę poczuć się zniechęceni. <clears throat> Tutaj pełnia, no być może zdecydujecie się na zakończenie czegoś i troszeczkę może później zaczniecie się bać, czy ja sobie poradzę, czy poradzę sobie pomiędzy pracą a domem. Takie troszeczkę, wiecie, to jest taki dzień, że możemy tacy się czuć zahamowani i zniechęceni. Uwaga 7 sierpnia, ponieważ Słońce, które jest w Lwie, w korzystnym aspekcie do waszego znaku, chce błyszczeć, chce się czuć atrakcyjne, docenione, dostrzeżone, ustawia się w trudnym aspekcie do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji. Więc tutaj wiecie, być może, nie wiem, chcecie wyjechać, chcecie nauczyć się czegoś nowego. Tutaj może za dużo się dziać, tak? Za dużo zabawy, za dużo imprez. Może to mieć wpływ na pracę, na codzienne życie, niekorzystny, tak? Czyli nie wiem, pójdziecie na imprezę, zabalujecie i nie pójdziecie do pracy na przykład, albo zaszwankuje wam zdrowie. Więc tutaj uwaga na te zabawy, na te imprezy, tak? Bo można przeholować, również wydać za dużo pieniędzy. Tym bardziej, że 9 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w Lwie, w retrogradacji, czyli te sytuacje się powtarzają w trygonie do waszego znaku, w tym dniu ustawi się również w kwadraturze do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, zmian. Więc tutaj to jest taki dzień konfliktowy, tak? Kiedy może się zakończyć. Tutaj u Was dotyczy to pracy, zdrowia, życia codziennego, czyli zakończam jakąś pracę, tak? Jakąś współpracę, zmieniam coś w codziennym życiu, ale to nie jest, wiecie, na spokojnie, tylko no z wielką pompą, tak? Może być jakaś kłótnia, awantura, więc tutaj zalecam spokój, tak? Czyli nie wiem, być może poczujecie, że nie rozwijacie się w tym miejscu, w którym jesteście, że stanęliście w miejscu, że nie idziecie do przodu, nie czujecie się docenieni i chcecie zmiany. Nagłe, nieoczekiwane zerwania być może też dotyczyć, to też może, wiecie, relacji, w której ja w codziennym życiu nie czuję się dobrze i się nie spełniam, nie czuję się doceniana przez partnera lub doceniany przez partnerkę. 10 jest lepszym dniem, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest w Pannie. A Merkury w Pannie czuje się bardzo dobrze, ponieważ jest w podwójnej godności, jest we władztwie i jest w wywyższeniu. I Merkury w Pannie pomaga nam wszystkim zaplanować, nauczyć się pewnych rzeczy. Tutaj Merkury jest w trudnym aspekcie do waszego znaku, no bo jak wiecie, strzelce nie lubią takiego planowania. Tutaj nie czujecie się z tym ekstra, tak? Ale tutaj Merkury wam pomaga w takiej systematyczności, dokładności. Być może tutaj, nie wiem, zmieniacie pracę, potrzebujecie czegoś nowego się nauczyć, więc Dacie radę, tak? Merkury Was w tym wspomaga. W tym dniu Merkury będzie w trygonie do Jowisza, tak? Czyli może znajdziecie osobę, która Wam pomoże, korzystny czas na rozmowy o pracę, korzystny dzień na zmianę jakichś nawyków w codziennym życiu, na wprowadzenie zmian, na rozmowę z rodziną, na rozmowę z ludźmi, którzy z nami mieszkają lub pracują. Takie konstruktywne, tak? Na spokojnie. 13 Słońce łączy się z Wenus w Lwie, w trygonie do waszego znaku, więc tutaj w pozytywnym aspekcie. Tutaj świetny czas, gdzie możecie naprawdę gdzieś wyjechać, poczuć się wspaniale, poczuć się docenieni, że wasza wiedza na przykład została doceniona lub że wasza jakaś współpraca z zagranicą, dobry kontrakt, szansa na rozwój, na jakiś kurs, szkolenie, studia. Tutaj błyszczycie, jesteście szczęśliwi, czujecie się wspaniale, więc to jest fajny dzień. 16 odbywa się nów Księżyca w Lwie, więc jakby wiecie, Słońce i Księżyc łączą się w Lwie, w trygonie do waszego znaku, w pozytywnym aspekcie. Ale nów jest mocno wybuchowy, ponieważ Słońce i Księżyc są w trudnym aspekcie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, nowości. Więc ten nów daje wam szansę, ponieważ jest w trygonie otwarcia się na coś nowego, rozwijania, szansę rozwoju, szansę zaistnienia, wyjazdu zagranicznego, ale tu trzeba coś zostawić. Nagle nieoczekiwanie może się okazać, wiecie, to może być z dwóch stron. Może być tak, że wy zrezygnujecie z pracy czy z kariery zawodowej, ale może być tak, że ktoś na przykład zrezygnuje z was. Ale tak czy siak nów daje wam nowe szanse i nowe możliwości, ponieważ podczas nowiu Mars jest w trygonie do Urana. Mars, siła życiowa, energia, który jest w Pannie, czyli systematyczny, drobiazgowy, pedantyczny, w trygonie do Urana, planety nowości, czyli tutaj być może będziecie uczyli się jakichś nowoczesnych technologii, zmiana w ogóle pracy, zmiana branży, pójście w coś nowego, tak? Ale tu warunkiem jest zostawienie czegoś starego. Zostawiam coś, w czym się nie spełniam, w czym czuję, że się nie rozwijam, że stanęłam w miejscu, że nie czuję się doceniona, nie czuję się w ogóle atrakcyjna. Więc warunkiem rozpoczęcia czegoś nowego jest nastawienie się też na pracę, na systematyczność, na poznawanie, na cierpliwość, tak? Tutaj tak planety zachęcają.
Uwaga 22, ponieważ Wenus, która się cofa i tak jak mówię, te aspekty już były. Wenus ustawia się w kwadraturze, czyli w trudnym aspekcie do Jowisza. Oprócz tego Wenus odpowiada za miłość, za pieniądze. Jowisz to rozwój, ekspansja, kwadratura. Wiecie, Wenus jest w lwie, więc ona lubi wydawać, chce się czuć atrakcyjna, piękna, doceniona i zrobi wszystko. Czyli tutaj jest kwadratura do Jowisza. Za dużo, za szybko. Być może w codziennym życiu jakieś zmiany, za dużo się wszystko dzieje. Być może, nie wiem, chcecie się upiększyć i wydacie na przykład połowę pensji na upiększenie. Podczas tego dnia Mars, planeta energii, działania, ustawia się naprzeciw Neptuna, czyli jest takie zaciemnienie. 22 nie jest dobrym dniem na rozpoczęcie współpracy, czy na zmianę pracy, czy na jakąś ważną rozmowę, dlatego że tutaj łatwo jest nas oszukać. Nie wszystko może być, wiecie, może być powiedziane pięknie, wspaniale, szanse na rozwój, a później może się okazać coś innego, tak? Że być może za szybko się zdecydowaliśmy, za szybko na wszystko się zgodziliśmy. Tu nie wiemy wszystkiego, więc to nie jest też dobry dzień na randki, na jakieś spotkania. Uwaga na używki, tak? Mars naprzeciw Neptuna, czyli można przesadzić, tak? Bo Słońce, bo Wenus jest w kwadraturze do Jowisza, czyli za dużo, za szybko, ja się bawię i znowu tutaj świetny czas na zabawę, i tak dalej, ale może to mieć wpływ na codzienne życie, na codzienne obowiązki, negatywny, tak? 23 Słońce wchodzi do Panny. Słońce, gdy wchodzi do Panny, dołączy do Marsa, do Merkurego i ustawi się w trudnym aspekcie do waszego znaku. Czyli jakby ten miesiąc wymaga od was, jakby wy macie szansę na zmianę i chcecie tej zmiany, ale żeby do tego doszło, no wymagana jest cierpliwość, tak? Cierpliwość, systematyczność, tu się trzeba czegoś nauczyć i Słońce dołącza do Marsa i do Merkurego i jakby was w tym utwierdza, tak? Że trzeba będzie posiedzieć. W tym dniu, tego 23 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wchodzi w retrogradację. Czyli będzie w retrogradacji aż do 15 września, czyli powiedziałabym, że najlepszy czas na rozpoczęcie czegoś nowego no jest tak do 22, tak? Bo później mimo wszystko no Wenus jest też w retrogradacji do 4 września. Ale Wenus jest w korzystnym aspekcie do waszego znaku. Tutaj Merkury jest w niekorzystnym, tak? Więc jakby może tak być, że zobaczycie, że trzeba się czegoś uczyć, że trzeba coś poprawić, że trzeba podszlifować swoje umiejętności, Wymagana jest cierpliwość. Być może jeszcze się będziecie zastanawiali, gdzie chcecie pracować, czego potrzebujecie, tak? Więc tutaj Merkury daje nam czas na dokształcenie, na poprawienie planów, być może powrót do jakichś starych pomysłów, tak? Że gdzieś tutaj u Was chodzi mocno o karierę zawodową, czyli mieliście jakiś inny pomysł i powrócicie do niego na przykład, tak? 25 jest fajny dzień, ponieważ Mars, planeta energii działania, siły życiowej, ustawia się w pozytywnym aspekcie do Plutona, planety przemiany, planety transformacji. Tutaj dotyczy u Was to bardzo mocno kariery zawodowej, pieniędzy zarabianych przez Was, Waszych wartości, więc tutaj ten aspekt pokazuje, że ze wszystkim sobie poradzicie. Mars w trygonie do Plutona, wszystkiego się nauczycie, wymagana jest tylko cierpliwość, czas. Przyjdzie wielka zmiana, korzystna sytuacja finansowa, tak? Otwórzcie się na to, to Wam daje drogę do dużej zmiany pozytywnej i w karierze zawodowej, i w pieniądzach zarabianych przez Was. 27 taki sobie, ponieważ Słońce ustawi się naprzeciw Saturna. Słońce to siła życiowa. Słońce jest w Pannie, tak? Porządkuje, planuje. Ustawia się naprzeciw Saturna. Obie planety są w trudnym aspekcie do waszego znaku. To jest taki dzień zniechęcenia, ograniczenia. Być może będziecie zmęczeni, zmęczeni umysłowo, tak? Trochę będziecie mieli obaw, trochę frustracji, to ja sobie poradzę na pewno. W tym dniu Mars, planeta energii, działania, siły życiowej, wchodzi do wagi. I to jest dla Was dobra informacja, ponieważ Mars, wchodząc do wagi, ustawi się w sekstylu w korzystnym aspekcie do Waszego znaku, dając Wam pomoc ze strony przyjaciół. Być może ktoś Was może komuś polecić, protegować. Tutaj dobry czas na realizację marzeń, macie do tego siłę, więc tutaj wspólnie z innymi ludźmi, no bo Mars w wadze nie działa pojedynczo, tylko wspólnie z innymi, możecie bardzo dużo osiągnąć i wpływa to na Was bardzo pozytywnie. 29 Uran, planeta rewolucji, nieprzewidywalności, nowości, młodości, zagranicy, nowoczesnych technologii, wchodzi w retrogradację i będzie w niej, w znaku byka jest, i będzie w niej aż do 26 stycznia 24. Moi drodzy, Uran zapowiada w ogóle, też jest Jowisz w byku u Was.
Zmiany, jeżeli chodzi o pracę, o życie codzienne, rytm dnia. Tutaj Uran rozwala stałe struktury, tak? Czyli tak jak mówię, tę zmianę pracy u Was widać, tak? I też widać, że będzie trzeba się czegoś nauczyć, będzie trzeba wymagać cierpliwości. Uran tutaj rozwala, tak? Do tej pory było tak, że nie wiem, pracowałam na dwie zmiany, a teraz będą tak elastyczne godziny. Kiedy chcę sobie pracuję, kiedy być może mogę sobie rano 4 godziny popracować, być może to jakaś praca zdalna, słuchajcie, różnie może być. Otwierajcie się na nowe w życiu codziennym, w pracy, w zdrowiu, też jakieś nowe metody, naturalne metody leczenia, też będzie ok. Miesiąc kończymy pełnią księżyca w rybach. Niestety pełnia jest w trudnych aspektach do waszego znaku. To jest zakończenie czegoś. Że zakończenie tutaj u was dotyczy mocno waszego domu, waszego poczucia bezpieczeństwa i waszej kariery zawodowej, to jak pokazujecie się światu. Podczas pełni księżyc będzie blisko Saturna, a Słońce no, naprzeciw jeszcze. Więc jakby to jest taki czas smutku. Być może zdacie sobie sprawę, że żegnacie się z czymś, co dla was było ważne, że wcale to nie są łatwe te zmiany. Tutaj jakby dotrze do was, że przyszło zakończenie, tak? Jakieś lęki mogą się pojawić. Tak jak powiedziałam, czy ja sobie poradzę w nowej sytuacji, bo nowe sytuacje przychodzą do was. Strzelcy, bądźcie optymistami, doskonale sobie poradzicie. Doskonale sobie poradzicie i jakby zakończenia bywają trudne, ale sami są konieczne. Więc może tak być, że nie wiem, może też tak być, tak, że ktoś bliski odejdzie na przykład. Czy trzeba będzie pożegnać się z ludźmi w pracy, z którymi już się dobrze znamy, przywiązaliśmy się, ale jeżeli chcemy sobie dać szansę na coś nowego, to potrzeba zmiany. Jedyne, co w życiu pewne, to zmiana, prawda? Także ja ze swojej strony życzę Wam cudownego miesiąca, wykorzystania energii tych planet w lwie, czyli tej Wenus, która jeszcze tam zostaje, kochani, i tego Słońca, i rozwoju, wyjazdów, nauki, poszerzania horyzontów. Wykorzystajcie tę energię, idźcie w nowe. Chciałam wspomnieć, że warsztaty astrologiczne, które planuję, rozpocznę po 15 września, gdy Merkury wyjdzie z retrogradacji. Ale jeszcze nagram o tym film. Wiecie, byłam na urlopie, trochę jeszcze byłam, jeszcze dochodziło mi do zdrowia to gardło, trochę wyjechałam, więc O, teraz wszystkie planety powoli wchodzą do Panny, więc porządkuję wszystkie sprawy, tak, krok po kroku, systematycznie. Na początek postanowiłam nagrać filmy. Realizuję swoje projekty po kolei, więc nagram film i wtedy będziecie mieli więcej informacji. Ja ze swojej strony zachęcam również do konsultacji astrologicznych u mnie. Jak widzicie, sporo zmian u Was, ale dużo zmian zapowiada, no Uran mówi, że będą zmiany, Jowisz, że będzie ekspansja, rozwój. To, co ja tutaj Wam przedstawiam, to jest kosmogram ogólny. Jeżeli byście chcieli wiedzieć, w jakich dziedzinach życia możecie tego się spodziewać, należy podać mi datę, miejsce i godzinę urodzenia i na tej podstawie jest wykreślany kosmogram wasz urodzeniowy, który pokazuje wszystko, tak? Co jest dla Was ważne, jakie macie talenty, jakie potencjały rozwoju, czy będą w Waszym życiu zmiany zawodowe, czy zmiany sposobów zarabiania pieniędzy, w jaki sposób najlepiej, gdybym zarabiała pieniądze, jak moje życie uczuciowe będzie się układało. Więc zachęcam do konsultacji. Życzę cudownego miesiąca i do zobaczenia.